Nikomu o tym nie mówcie. Nie, obiecujemy. Patrzcie. Wspaniały, prawda? Wygląda jak prawdziwy. Leona przerobił postać Zorra, którą stworzyła Chris. Naciskając pedały w koniu, poruszamy kółka. Niesamowite. Czy jest uzbrojony? Oczywiście. Zaskoczyłeś mnie. Nie strasz. Całkiem nieźle zrobiony, prawda? Byłby doskonały, gdyby dodać mu skrzydła. Latający zorro. Kopia lepsza od oryginału. Postanowiłem je zrobić. Pomożemy Ci. Mam nadzieję, że potraficie to zrobić. Słuchajcie. Straszne. Co się stało? Napad. Napad. Co? Spokojnie wysiadajcie z powozu. Przecież to generał gubernator. Będziecie tego żałowali. Musimy z nim porozmawiać. Przebijemy się. Co robić, Bernardzie? Nie zdążymy wezwać Zorra, ale coś trzeba postanowić. Wysiadaj, generał gubernatorze. Chyba musimy pomóc. Proszę uciekać. Nie uda się. Czego chcecie? Pieniędzy? Dam ile chcecie. Nie potrzebujemy brudnych pieniędzy. Więc czego chcecie? Chodzi o Twoje życie. Dlaczego? Co złego zrobiłeś? Ktoś nas poprosił, żeby Cię zabić. Jesteś podobno sprawcą zła. Słucham? Chyba się rozgadałem. Przestańcie, łotry. Co? To to. Zorro. Napadacie na niewinnych ludzi. A teraz chcecie zabić bezradnego starego człowieka. Nigdy Wam nie wybaczę. Zostaniecie surowo ukarani. Teraz dobra. Przeklęty zorba! Zorro jest nieśmiertelny, nie zabijesz go tak łatwo. Jedziemy prosto. Dobra. Teraz. Rzucamy. No jak dalej? Nie jesteś dobrym szermierzem, Zoro. Sekretna broń. Ostatnie uderzenie. Nic nie widzę. Żołnierze, jadą tu Uciekajmy stąd Brawo, udało się Zwiewają Chcę ci podziękować, Zorro, mimo że jesteśmy wrogami. Powinieneś odpowiedzieć. Proszę nie żartować. Robot nie może mówić. Robot? Wychodźcie, wszyscy. Byłem taki skulony. Trudno być koniem. Czy to sztuczny koń? Udało się Bernardzie. Nie spodziewałem się, że tak dobrze pójdzie. Pomogliście sami, bez udziału dorosłych? Tak? Proszę nie lekceważyć dzieci. Dobrze. W nagrodę dam Wam wszystko, czego chcecie. Nie pomogliśmy dla nagrody. Rozumiem. Dobre z Was, dzieciaki. Jestem wzruszony. Teraz rozwiążcie mnie. Jasne. Zaczekaj, nikito. Co? On ma władzę, prawda? Chyba tak. Żołnierze słuchają pana rozkazu. Oczywiście. Tak musi być. Jest pan naszym więźniem. Więźniem? Co? Porwanie? Całe miasto wrze. Kogo porwano? Generał gubernatora. Podobno Zorro to zrobił. Zorro? Nie mam czasu na zabawę. Rozwiążcie mnie szybko. Dość tego. Musisz przez pewien czas dotrzymywać nam towarzystwa. Uratowaliśmy ci życie. To zupełnie co innego. Muszę coś powiedzieć. Żołnierze w mieście nie bronią ludzi, jedynie sprawiają im kłopoty, zabierają pieniądze, robią różne okropne rzeczy. To nie może. Jeszcze ich bronisz? Żołnierze nie są do tego zdolni. Co myślisz o czynach Zorra? Zorro jest rebeliantem. To on się je zło. Bzdury, to nieprawda. Nie ma wątpliwości: dowództwo go oszukuje. Przestańcie gadać wództwo. Tam. Do tego domu zabrali generał gubernatora. Rozumiem, resztę zostaw nam. Porywacze, dom jest otoczony. Wypuśćcie generał gubernatora i poddajcie się. Jesteśmy otoczeni. Do licha. Co robimy, Bernardzie? Nie chciałeś porwać generał gubernatora? Nie, ale. Daj mi to. Słuchajcie. Wyślę was na szumienicę, jeżeli nie wypuścicie generał gubernatora. Stryczek nie chcę umierać. Co w takiej sytuacji zrobiłby Zorro? Dobra, będziemy walczyli do końca. Wierzą, że Zorro jest tu. Nie będą atakować tak długo, jak więzimy generał gubernatora. Ale mam nadzieję, że Zorro i mały Zorro przyjdą nam z pomocą. Ludzie w mieście się zbuntują. Nie jesteśmy osamotnieni. Poruczniku, żądania porywaczy. Czytaj: Żądania, niech sierżant Gonzales przyniesie koszyk słodyczy. Dalej. O, nie. Bernard i reszta. Czy rzeczywiście Zorro porwał generał gubernatora? Nie widzę. Pozwól popatrzeć, zostaw. Jestem nieuzbrojony. Nie strzelajcie. Drugie żądanie. Zwrócić wszystkie zabrane ludziom pieniądze. Zgoda. Generał gubernator jest w niebezpieczeństwie, jeżeli do jutra rana nie oddacie pieniędzy. Musimy ludziom zwrócić pieniądze. To głupie. Dobrze, podobają mi się. Oddajcie forsę. Trzymaj się zorro. Nie poddawaj się. Przegonić ich. Tu jest niebezpiecznie. Wracajmy do miasta. Jest coraz ciekawiej. O nie, nawet Gabriel zbladł przestań. To ostatni? Dosyć się najadłem. Obawiam się, że utyjemy. Chciałabym jeść zawsze tyle słodyczy. Zepsułyby ci się zęby. O nie. Powinniście zakończyć to widowisko. Wasi rodzice na pewno się martwią. Mama i tata będą zdenerwowani. Powinny nam już być w domu. Uśmiechnij się, Nikito. Jeżeli zrezygnujemy, odbierzemy ludziom nadzieję. Cywile zaczynają popierać porywaczy. Zaczną się zamieszki, jeżeli nie zareagujemy. Przepraszam. Wszystko byłoby dobrze, gdyby ci, których opłaciłem, zabili generał gubernatora. Więc to moja wina? Wężu, jak możesz tu zjawiać się tak otwarcie? Należą mi się pieniądze. Nie wykonałeś zadania, głupcze. Czy mam ujawnić, że próbowałeś zabić generał gubernatora? Co? Uspokój się, załatwię to. Ty próbowałeś ocalić generał gubernatora, ale zabił go Zorro. Jak ci się to podoba? Jest przebiegły. Nie tak jak wy. Weź to. Możesz na mnie polegać. Mam forsę. Wspaniale, szefie. Jesteście gotowi? Pewnie. Wysadzimy dom w powietrze, gdy odejdą żołnierze. Zgoda? Oczywiście. Czyżby byli w zmowie z wojskiem? Jesteśmy zgodnie z rozkazem. Mamy wiadomości o generał gubernatorze. Odjechał bezpiecznie do domu. Co? Ale Zorro, nikogo tam już nie ma. Wracamy do koszar. Lepiej się poddajcie. Z armią nie tak łatwo wygrać. Gdy się dowiedzą, że tu nie ma Zorra, wycofują się. Naprawdę? Wynośmy się. Zaczekaj, to może być pułapka. Właśnie. To jest pułapka. Zjawiłeś się wreszcie. Wiedziałem. Jak mogliście być tak nieodpowiedzialni? Ale udało nam się. Wkrótce oddadzą ludziom pieniądze. Z komendantem nie pójdzie tak łatwo. Wycofał żołnierzy, żeby zabić was i generał gubernatora. Niemożliwe. Raimond nie mógłby tego zrobić. Skąd napastnicy wiedzieli, kiedy pan przyjeżdża i jaką trasą? To ściśle tajne. Wiedziałem, że pan nie uwierzy, ale dzieci są w niebezpieczeństwie. Ogień! Próbują nas wypłoszyć. Gdy dojdą, zabijcie wszystko. Przeklęty zorro, wysadzę go w powietrze. To oni napadli na mnie dzisiaj. Czy teraz pan wierzy? Nie, nie chcę zginąć. Nie bój się, Signo. Bernardzie, to ty ponosisz odpowiedzialność za wciągnięcie dzieci w pułapkę. Uciekajcie do lasu, ja odwrócę ich uwagę. Rozumiem. Jest Zorro. Dla pieniędzy gotowi jesteście zabić nawet dzieci? Co z was za ludzie? Milcz. Naciskajcie na pedały. Staram się. Idź do piekła zorg. Zabiłem go. Nie pozwolę ci uciec. U przeklęty zorda. Nie przejedziecie dzieciak. na broń, kasas ognia tym razem nie uda się Gim.

Pomogłeś mi już dwukrotnie, później policzę się z dzieciakiem. Malczmy. Tym razem nóż na pewno dosięgnie jego serca. Z której strony mnie zaatakuje? O! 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 Zabawne zdradziły mnie złote monety. To było naprawdę kosztowne zadanie. Za blisko podszedłem. Żyje pan, generał gubernatorze. Dlaczego się wycofaliście, zostawiając mnie samego? Oszukano nas. Otrzymaliśmy fałszywą informację, że wrócił pan do domu. Zorro to szczwany lis. On mi pomógł. Pomógł? Nie jest taki zły, jak mówiliście. Oszukał pan. To przerażający człowiek. Zna różne sztuczki. Doprawdy? Nie wiem, który z was mówi prawdę. Nigdy nie postępujcie lekkomyślnie, dobrze? Musimy walczyć, aby nasze miasto odzyskało spokój. Właśnie. Bojownica. Nogi mi zdrętwiały. Bernardzie, daleko jeszcze? Do miasta zostało tylko półtora kilometra. Tylko półtora kilometra? 不